Heart on fire.
Hej, z tej strony Rost i witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku z Brawl Stars. A w dzisiejszym materiale przedstawię wam wygląd wszystkich postaci z Brawl Stars w prawdziwym życiu. Jednak niestety nie będą to wszystkie postacie, ponieważ materiał ten postanowiłem podzielić na dwie części, ponieważ jest bardzo dużo postaci, no i trochę za długo by ten odcinek trwał. Także jeżeli chcecie ujrzeć kolejną część, w której zobaczycie pozostałych brawlerów, pozostałych zadymiarzy, no to zostawcie pod tym materiałem łapeczkę w górę. Jeżeli będzie ich tysiąc, to wrzucę drugą część. A uwierzcie mi na słowo, że niektóre z tych postaci wyglądają naprawdę niesamowicie, więc mam nadzieję, że taki typ materiału wam się spodoba. I zanim jeszcze skomentujecie tam na dole, e, przecież ta postać wygląda całkowicie inaczej niż dany zadymiarz, to chciałbym wam powiedzieć, że wszystkie te postacie były szukane na zasadzie ich wyglądów, czyli po prostu ich podobieństw, na przykład znaki charakterystyczne, czy też wygląd. Więc nie każda postać będzie idealnie podobna do danego zadymiarza, no ale zrobiłem to tak, że mniej więcej wszystko się zgadzało. A teraz, drogi widzu, jeśli w ciągu dziesięciu sekund zostawisz łapeczkę w górę, to masz szansę spotkać jedną z przedstawionych postaci w prawdziwym życiu. Koniecznie też daj znać w komentarzu na dole, którą byś z tych postaci najbardziej chciał spotkać oraz które zestawienie postaci przedstawione w tym filmie podobało Ci się najbardziej. A teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do sedna tego materiału. Ale jeszcze zanim zaczniemy, to chciałbym takie szybkie info, a mianowicie na kanale trwa obecnie konkurs na sprzęt gamingowy, który rozdam wam, jeśli do końca tego miesiąca, czyli do końca czerwca, uda wam się wbić trzydzieści tysięcy subów. Także jeśli jesteście nowi na tym kanale, to zachęcam was do subowania. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania dzisiejszego odcinka. Zaczynamy od postaci Dynamike'a, który cóż, jest górnikiem, do tego ma dynamit w rękach oraz na głowie ma kask z lampą, do tego na pewno możemy powiedzieć, że jest w podeszłym wieku, ponieważ ma brodę. Oraz jeden ząb, czerwony nosek, no i dziwna mina sugerują nam, że jest lekko szalony. W tle widzicie oczywiście najlepsze porównanie do tej postaci, jakie udało mi się znaleźć. Jak widzicie, jest to taki trochę rysunek, w takiej bardziej oczywiście rzeczywistej formie i gdyby nasz Dynamike istniał w prawdziwym życiu, wyglądałby mniej więcej właśnie tak. Kolejna postać to Piper. Tym razem udało mi się znaleźć wersję rzeczywistą tej postaci, która różni się tylko kolorystycznie, ale gdyby zmienić kolor włosów na blond, a do tego pasek oraz parasolka na czerwono, to można zaryzykować stwierdzeniem, że niczym się nie różnią. Zresztą w komentarzu na dole, jeśli chcecie, możecie ocenić wszystkie porównania po kolei w skali od jeden do dziesięciu, na przykład Dynamike dziewięć na dziesięć, Piper siedem na dziesięć i tak dalej. A jeśli chodzi o Brocka, to nie ma tutaj lepszego porównania niż znany aktor Arnold Schwarzenegger ze swoją poczwórną wyrzutnią rakiet. No musicie po prostu przyznać, że takie właśnie porównanie można tutaj zrobić, ponieważ wyobraźcie sobie odbicie naszego Brocka w prawdziwym życiu.
No po prostu taki właśnie kozak z wyrzutnią rakiet, który niczego się nie boi. Dalej mamy Jessie, która z wyglądu jest jakąś młodszą osobą, do tego mamy rude włosy, czapeczkę oraz taką dziwną jakby zabawkową broń. W wersji realnej można kojarzyć ją właśnie z taką dziewczynką trzymającą plastikowy pistolet czy coś w tym stylu. Kolejny brawler na naszej dzisiejszej liście to Bo, który jest wyjątkowym brawlerem z uwagi na swój orlik klimacik, który jest związany z naszym kanałem. Oczywiście chodzi mi tutaj o orzełków Rosta. Tutaj dałem również takie wyjątkowe porównanie z aktorem, a mianowicie tym razem porównałem go z aktorem grającym Arrowa, czyli Strzałę. Jak dla mnie obie, obydwie postacie bardzo do siebie pasują, nie tylko z uwagi na łuk, ale też swoje niesamowite umiejętności posługiwania się nim. Zresztą osoby, które oglądały ten serial, na pewno wiedzą, o co mi tutaj chodzi. Jeśli chodzi o Mortisa, to mamy tutaj do czynienia z wampirem o fioletowo-różowych włosach z łopatą w ręku. Tutaj odbicia w realnym życiu ciężko szukać, ponieważ wampira w różowych włosach można znaleźć, ale z łopatą w ręku to już raczej ciężko. No i trzeba wziąć pod uwagę, że wampir to postać fantastyczna, czyli w prawdziwym życiu byłby to jakiś Józef Tis z łopatą w ręku i tutaj pozdro dla kumatych. A mianowicie jego nazwa powstała od dwóch słów, czyli mor od morderca oraz Tis od nazwiska naszego szefa, czyli Józefa Tisa. I tak właśnie powstał Mortis. Niby niepozorna postać, ale bardziej mroczna niż mogłoby się zdawać. I co najgorsze, wydaje mi się, że sprawa nie jest zakończona. Masa jest, rude włosy są, zdrowie jest, czyli wiadomo, że chodzi tutaj o Pam, która w realnym życiu wyglądałaby mniej więcej tak. Tylko dodać jeszcze jakąś broń, która mogłaby być podobna do jakiegoś odkurzacza, czy coś w tym rodzaju. Crow to oczywiście kruk, więc w naszym świecie wiadomo, jakby wyglądał. Porównanie jest tutaj wręcz oczywiste, no chyba żeby stworzyć tutaj człowieko kruka, no ale w tym przypadku przedstawienie go jako normalnego kruka ma dla mnie jak największy sens. A jeśli chodzi o Spike'a, to mam nawet jednego w kuchni i wy też pewnie jakiegoś Spike'a w domu posiadacie. A mianowicie chodzi mi tutaj o to, że nasz Spike jest po prostu kaktusem, więc w prawdziwym życiu możemy go przedstawić albo jak jakąś roślinę, albo jako zabawkę w formie kaktusa, co też ja uczyniłem. Nita z wyglądu też kojarzy się z jakąś młodszą osóbką w stroju jakiegoś miśka, dlatego też tutaj mamy porównanie takiego zadymiarza z dzieckiem przebranym właśnie w strój niedźwiedzia. Można by też tutaj Nitę porównać do jakiegoś wojownika, który by nosił na sobie skórę niedźwiedzia. Natomiast Leon to już taki nastolatek w zielonej bluzie, chociaż z drugiej strony można by go też porównać do kameleona i tutaj też byłoby to bardzo dobre i realne porównanie. Jednak ja zdecydowałem się pójść bardziej w stronę człowieka niż zwierzęcia. Tara, czyli taki wojownik, pokerowy ninja, czy jakby to inaczej nazwać. Tutaj myślę, że porównanie jest naprawdę ciekawe i pasuje do tego właśnie brawlera. A wy co uważacie? Nie zapomnijcie napisać w komentarzu na dole, a my lecimy dalej.
Gene to już taki dżin, niczym nasz Akinator. W realnym życiu mógłby wyglądać mniej więcej tak. Niestety nie udało mi się odnaleźć chłopaka przebranego w ten właśnie sposób, z pomalowaną skórą, dlatego też jest tutaj porównanie do dziewczynki, która musicie przyznać, że wygląda całkiem podobnie do naszego Gene. Na El Primo nie było innego wyjścia, jak nie pokazanie takiego oto porównania. Dodać tutaj tylko naszej postaci jakąś maskę, jakiś bardziej taki pasek pasujący do El Primo i byłby kozaczek. Frank, jak wszyscy dobrze wiedzą, jest odzwierciedleniem Frankensteina, którego nieraz pewnie widzieliście na przykład w jakimś filmie, czy też w grze. W realnym życiu mógłby wyglądać różnie, jednak pewnym jest jego wyjątkowa, prostokątna głowa. Zresztą sami zobaczcie, jak ja to porównałem. Jaki El Primo, taki Rosa to wojownicy. Tym razem jednak mamy do czynienia z dziewczyną. W naszym porównaniu brakuje tylko na rękawicach jakichś kolców i byłoby idealnie. No cóż, można by też dodać jakieś okulary, no i oczywiście trochę pobawić się kolorystycznie z wyglądem i wszystko byłoby idealnie dopasowane. Jak wszyscy dobrze wiecie, Barley jest robotem, to też w realnym świecie mógłby również nim pozostać, tylko oczywiście w bardziej realnej odsłonie takiego właśnie Barleya z przyszłości, który by pełnił funkcję takiego oto właśnie barmana. Jak wiecie, Rico również jest robotem, ale nie barmanem, tylko jakimś bardziej wojownikiem, dlatego też jego wersja w naszym świecie mogłaby wyglądać jak jakiś robot żołnierz, czy coś w tym stylu, wiecie, taki kurde normalnie terminatorek. Jeśli chodzi o Colta, to to już taki szeryfik, który pilnowałby prawa i wymierzał sprawiedliwość, oczywiście w swoim unikatowym stylu, a do tego miałby pofarbowane włosy na różowo. Hmm. Do niego również myślę, że pasowałyby klimaty takiego jakiegoś westernu, więc myślę, że na Dzikim Zachodzie jak najbardziej ta postać by się odnalazła. Bulla, jak widzicie, wziąłem ze skinem. Jeśli chodzi o podstawową wersję, to możemy powiedzieć, że podobna jest do jakiegoś byka, czyli można by go porównać tutaj do zwierzęcia, jednak ta wersja jest już bardziej do futbolisty podobna. W prawym górnym rogu macie ankietę, czy chcecie, abym nagrał filmik, w którym przedstawię skiny naszych postaci w prawdziwym życiu. Czyli na przykład jak tutaj mamy naszego Bulla w formie futbolowej, tak też inne wersje skinów, czy też do Bulla, czy do innych postaci przedstawiłbym w realnym życiu. Dajcie znać, czy coś takiego chcecie, a my lecimy dalej. I spytacie mnie, po co takie porównanie? Cóż, czemu nie? Po co jest unikatowym skinem? Ponieważ jest takim właśnie szalonym muzykiem. Zresztą sami musicie mi to przyznać, że inaczej tej postaci nie można odzwierciedlić w prawdziwym życiu. Z kolei Daryla w prawdziwym świecie również można przedstawić jako takiego właśnie robota, jak mieliśmy wcześniej miejsce, który moim zdaniem wygląda naprawdę ciekawie.
Jednak innym pomysłem na jego przedstawienie, również ciekawym, byłoby po prostu przedstawienie go jak jakiegoś pirata, czy też po prostu zwykłą beczkę, bo w sumie jest żywą beczką piratem. No ciekawe, co twórcy gry mieli na myśli, tworząc tą właśnie postać. O porównanie Bibi nie było jakoś ciężko, ponieważ sami pewnie też widzieliście w realu osoby, które są podobne wyglądem do omawianego brawlera. Bibi, no cóż, jakaś dziewczyna z kijem baseballowym, no i pewnie jeszcze żująca gumę, no i mamy naszą Bibi. A w tym momencie to było na tyle. Jeśli chcecie kolejny materiał, w którym przedstawię wszystkich pozostałych brawlerów, których nie było w tym materiale, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i jeśli będzie ich tysiąc, jak już wspominałem na początku filmu, to robimy ciąg dalszy tego odcinka, ponieważ muszę wiedzieć, czy chcecie takie właśnie filmy. Jeżeli nie, to nie zostawiajcie łapki w górę, a mówi do was Rost, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!
You from behind. You can hear me in your mind.